Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Projekt ten jest od dawna wyczekiwany. Niestety zawiera wiele nieścisłości. Wasze definicje w nim zastosowane są bardzo mało precyzyjne. Mamy nowe pojęcia: hulajnoga elektryczna, urządzenie transportu osobistego, urządzenia wspomagające. Moje pytanie dotyczy, jaki czas zapewnia projektodawca na zapoznanie uczestników ruchu drogowego z nowymi zasadami ruchu? Jakie działania podejmie rząd, aby uczestników ruchu poinformować o pewnych nowych zmianach? Projekt ma zapewnić wyższy poziom bezpieczeństwa, bezpieczeństwa uczestników ruchu i pieszych. Natomiast w prawie, które to reguluje, ja tego osobiście nie widzę. Chciałabym uzyskać również informację, do ilu kolizji dochodzi rocznie z udziałem tych nowych definicji, czyli osób korzystających z hulajnóg elektrycznych, urządzeń transportu osobistego i urządzeń wspomagających ruch. Dlaczego o to pytam? Dlatego, że wiele osób zgłasza się do mnie z odszkodowaniami, z problemem i chciałabym wiedzieć, czy projektodawca przewiduje w przyszłości w ogóle objęcie tych wszystkich urządzeń odpowiedzialnością cywilną.
Pan poseł Marek Rutka, klub Lewicy. Dziękuję, pani poseł.
Dziękuję.